No, siema, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Age of History. Czemu? To jest po prostu spoko gra, tak bądźmy sobie szczerzy. Można się pobawić. Jak ja lubię się bawić, to jest inna sprawa. Zagram sobie w roku 1200 jako nowe imperium. Przynajmniej będziemy chcieli stworzyć imperium, żeby pokazać, że to w sumie historycznie dałoby radę, żeby na przykład to Irlandia stała się dominującym na wyspach. Oczywiście zaczynamy już ciężej, bo Wielka Brytania jest, może nie Wielka Brytania, ale Anglia, ale wiecie, za dużej różnicy dla nas to nie zrobi, bo i tak są już w przodzie. Ajajaj, dostał się do jej. Okej, potrzebowałbym wszystkiego. A że Anglia to jest, będzie z tym dużym. Kto ma największą ekonomię tu? Będę wybierać takie cele, które są w miarę łatwe jak na moje możliwości. I teraz my wchodzimy. Ale to było przemyślane. Widzicie ten pro player move? Nie jest tak, że teraz w sumie nie chcę iść na drugą wojnę i nie będzie mnie na nią stać najzwyczajniej w świecie. Dobra, przynajmniej było to łatwe. Zatem podbiliśmy oficjalnie dwa kraje. Mamy 5 prowincji. Nie, o, 6! Dobra, chrupsko trudno. Przeżyjecie. Chyba. Podobno. Właśnie, jak to wygląda z Wielką Brytanią? Jeszcze, okej, lubimy się, spoko. Mógłbym im powiedzieć, żeby zaatakowali ich, bo nie wiem, czy wiecie, jeżeli idziecie na handel, który im się opłaca i się zgodzą, często relacje strasznie podbijają, czyli jakby powiedział, wypowiedzcie wojnę im i oni by to wygrali, to prawdopodobnie bylibyśmy z o wiele lepszymi relacjami. To jest OP, ale pamiętajcie, oni się rozwijają, a to są nasi przeciwnicy przecież w tym kraju. Oczywiście sojusznika można oszukać, czyli mogliby być ze sojusznikami, ale ja bym wolał kogoś w Europie. Polska jest spoko, ale są póki co za daleko. Próbowałbym w Brytanię albo Francję, jakby wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Okej, Brytania mnie lubi, a Anglia, no wiecie, już aż tak się o to nie boję. No to idziemy na kolejną wojnę. Coś czuję, że oni dadzą armatę jakąś. Szybko. I tutaj ktoś kolejny z wojną. To jest aż proszenie się. Wierzcie, że ja lubię takie miłe ciekawostki. No, najwyraźniej oni nie lubią takich ciekawostek. Chyba to dla niej nie jest miła ciekawostka ogólnie. Więc zobaczmy, czy uda się. No, udało się. Jestem ciekaw, czy to dzisiaj wleci. Jakby ktoś się pytał, kiedy jest dzisiaj. Dzisiaj jest poniedziałek, 6 listopada. Mamy naprawdę ładną podstawę, żeby zaatakować kogoś innego. Jakbyśmy go podbili, mielibyśmy dodatkowe 8000 ekonomii. To jest naprawdę dużo. Znaczy, to nie wystarczy. Ja coś czuję, że to nie wystarczy, więc chcę, żeby oni... O, w ogóle Brytania mnie polubiła i to strasznie. Nawet zaczęli poprawiać ze mną relacje. Stworzę z nimi sojusz, że Brytania lubi też tych. Była szansa, ale no niestety, jak macie z kimś złe relacje i czy po prostu już czujecie, że będzie wojna, no to wierzcie mi, się opłaca. No i Anglia minusuje ze mną relacje, to jest problem w tym momencie. <laughs> Mógłbym spróbować, żeby wypowiedzieli wojnę, ale nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Wtedy bym mógł spróbować w ogóle ich zaatakować, ale to wiąże się z gigantycznym ryzykiem przegrania takiej wojny. Jak jesteś moim widzem dłuższy czas na kanale, naprawdę możecie wiedzieć, że ja bardzo lubię bawić się w to, żeby moje państwo ekonomicznie wypadało praktycznie jak jakieś państwo boskie. Okej, zmniejszyłbym sobie minimalną ilość ekonomii na 3000 na prowincję, żeby no, mój kraj prezentował się po prostu jeszcze lepiej.
Znajmy, że stworzyłbym dwie duże armie, które szybko opanują te tereny, no i lądowanie w Anglii. Wielka Brytania upadła oficjalnie u naszych stóp. Wielkiej Brytanii nie da rady zwasalizować, ale możemy sobie wziąć. Nie chcę brać terenów w Europie, ale na pewno chcę grozić Szkocji paluszkiem. Zatem oficjalnie będziemy mogli stworzyć już The Kingdom of Ireland. Co dalej? Co możemy teraz stworzyć? Królestwo Brytanii. My mamy 70 tysięcy i to jest trzecia ekonomia na świecie. No i widzicie, opłaca się grać pod ekonomię. Ale tak swoją drogą to ta sielanka nie może być aż tak długo. Dobra. Chcesz, żebym dołączył do wojny przeciwko Aragonii. Tego nie zrobię, natomiast z chęcią dołączyłbym do wojny przeciwko Wielkiej Brytanii, więc już przestanę wydawać na research i jak najszybciej zbiorę fundusze, by uratować kolegę w potrzebie. Dosyć dużo państw wypowiedziało mi wojnę, na pewno z tobą chciałbym podpisać pokój. O, czyli mamy idealnie na całą tą przestrzeń. Spróbuję popodpisywać pokoje, jeżeli się nie uda, no to po prostu ich podbiję. Dobra, na ten moment zapisałbym tą wspaniałą kampanię i widzimy się w następnym odcinku.